Zobaczcie, jak w prosty sposób można ze szkicu zrobić piękny obrazek 3D. W zasadzie nie ma nic prostszego. Zobaczcie, wybieram sobie obrazek, mam tutaj już jakieś wgrane, na przykład ten piesek. Wybierzemy sobie. Wczytuje się. Teraz jeszcze wybieramy rozmiar obrazka, jaki chcemy mieć. Poniżej nie trzeba nic wpisywać, jak nie chcesz. I generujemy obrazek. Procesuje się. Może weźmiemy sobie jeszcze jeden. O, ten z dinozaurem też jest fajny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak samo wybieramy rozmiar i generujemy. Zobaczcie, jaki wypasiony piesek wyszedł. No kurczę. No mi się mega podoba, nie wiem jak tobie, ale jest naprawdę fajny. Oczywiście można wpisać tam jakiś prompt, jeżeli masz jakieś specjalne wymagania i zrobić to jeszcze inaczej. Wybierzmy sobie jeszcze jeden obrazek. Teraz może to, o tutaj, o, może to logo tutaj takie na koszulkę było robione. Zobaczymy, jak to wyjdzie w 3D. I tak samo wybieramy sobie rozmiar i generujemy. Patrzcie na tego dinozaura, nie? No mega. Co uważasz? Robi robotę. Może ktoś powiedzie, że nie jest to jakieś naturalne, super, ale jeżeli w prompcie byśmy napisali, żeby było naturalne, to zrobiłby bardziej naturalnego, natomiast tutaj wygląda to no i tak imponująco. Przynajmniej dla mnie. Możesz napisać w komentarzu, co ty o tym myślisz. Zobaczcie tutaj, jak wyszło to logo. No też bajka, nie? Na ciemnym tle oczywiście, jeżeli w prompcie napiszemy, później możemy to edytować, napisać, żeby to rozjaśnił albo zrobił inny kolor, on to oczywiście też zrobi. Także tutaj no nie ma ograniczeń, nie? Można kombinować cały czas. Dobrze, weźmy sobie może jeszcze coś do przeróbki. Tak, tutaj zobaczcie, co można zrobić na przykład właśnie ze szkicem takim mieszkania.
W ogóle na takich obrazkach można by też chyba fajnie zarabiać, bo nie wiem, jeszcze nie widziałem, żeby jakiś deweloper albo ktoś, kto zajmuje się sprzedażą mieszkań, robił takie rozmieszczenia w 3D na przykład, nie? No zobaczymy, jak to wyjdzie za chwilę. Wszystko, zobaczcie tutaj, jakie wyszło to teraz piękne w 3D. I ten tekst w ogóle, no idealny jest tutaj, nawet jak robiłem przez ChatGPT jakieś próby, no to ten tekst wychodził różny, a tutaj zobaczcie, no jest po prostu idealny i jest po polsku, nie w ogóle, gdzie no nie zawsze się to udaje, często, często jest tylko w języku angielskim, a tutaj proszę. Także myślę, że na dzisiaj wystarczy. Zobaczcie, no dla mnie to jest bomba. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. I jeżeli byście chcieli więcej takich filmików, to napiszcie, polubcie ten filmik, będę wiedział, że mam tworzyć więcej. Tutaj jest mnóstwo funkcji, więc naprawdę jest co pokazywać. Jeżeli chcielibyście wypróbować sobie ten program, to również można. Link będzie poniżej w opisie. Link jest z promocją. Można wykupić sobie ten program i bez obawy przez 30 dni sobie go próbować. A jeżeli Wam by się nie spodobał, no to można oczywiście poprosić o refundację i nie ma tutaj problemu, oddaję pieniążki, z supportem, bardzo fajnie się współpracuje. Także ja sam też na początku próbowałem i są wypłacalni, nie ma się czego obawiać, także zapraszam, naprawdę próbujcie, bo program jest mega. Pozdrawiam.